Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacqueline Kufel.
Piątek, dwudziestego trzeciego lipca. Sprawdźmy, co dziś w programie. Rozpoczęła się jubileuszowa dwudziesta edycja turnieju piłkarskiego imienia Ernesta Pohla.
Turniej Ernesta Pohla to na pewno e, turniej, który zapewni wiele wrażeń i emocji.
W Miejskim Ośrodku Kultury w Zabrzu odbyły się wakacyjne warsztaty muzyczne.
Pracujemy z muzyką, szukamy dźwięków, szukamy dźwięków, które nas otaczają, niekoniecznie z profesjonalnych, drogich instrumentów.
Rozpoczęła się jubileuszowa dwudziesta edycja turnieju imienia Ernesta Pohla. Od piątku do niedzieli dwanaście topowych drużyn piłkarskich rywalizować będzie na dziewięciu obiektach. Honorowy patronat nad wydarzeniem objęła prezydent Zabrza, doktor Małgorzata Mańka-Szulik. W piątkowy poranek do Zabrza przyjechała młodzieżowa piłkarska elita z całego kraju, a wszystko po to, by uczcić pamięć legendarnego napastnika, najlepszego strzelca w historii polskiej ligi, Ernesta Pohla. Turniej jego imienia odbywa się w tym roku już po raz dwudziesty.
Turniej Ernesta Pohla to na pewno turniej, który zapewni wiele wrażeń i emocji. Przyjeżdżają tutaj do nas do Zabrza najlepsze drużyny w kategorii juniora starszego w kraju i mamy też drużyny z zagranicy, które na pewno reprezentują bardzo wysoki poziom. No i możemy być świadkami naprawdę ciekawych widowisk.
Oprócz piłkarskich klubów z Zabrza, Górnika i Gwarka w trzydniowym turnieju biorą udział niemal wszystkie najsilniejsze polskie zespoły szkolące młodzież. Nie zabraknie też gości z zagranicy.
Myślę, że jeśli chodzi o nasz region tutaj śląski, to jest to jeden z najbardziej prestiżowych e, turniejów.
Przede wszystkim dobra gra, poznajemy nowy skład, nowych chłopaków, budujemy drużynę na nowy sezon, jesteśmy świeżo po obozie. No oczywiście zawsze się gra o wygraną, ale przede wszystkim celem jest dla nas to, żebyśmy zagrali przede wszystkim dobrze i grali w piłkę.
Przez pierwsze dwa dni, w piątek i sobotę, zespoły rywalizują w grupach. Część rozgrywek w ramach programu partnerskiego Klub Kibiców Śląskich Miast odbywa się na obiektach w gminach partnerskich. Młodych piłkarzy gościć będą między innymi Ornontowice, Przyszowice, Chudów oraz Ciochowice. Większość spotkań jubileuszowej edycji kibice mogą zobaczyć bezpłatnie na stadionach.
Emocje są duże. Pierwszy turniej od roku, po pandemii oczywiście. Na pewno mamy duże oczekiwania, żeby wygrać turniej, no ale wymagające są przeciwnicy, bo na, są na bardzo dobrym poziomie.
Więcej drużyn i to takie topowe, ekstraklasowe również, to Doświadczenia cenne.
Na pewno chcielibyśmy coś osiągnąć, tak? Na razie nie myślimy o żadnych takich przegranych meczach, bo to jest dopiero początek. No i celujemy jak najwyżej, tak? Bramki, no i wygrane.
Po zakończeniu fazy grupowej w niedzielę odbędą się rozgrywki finałowe. Dwa najważniejsze spotkania, czyli mecze o brązowy i złoty medal, odbędą się na płycie głównej stadionu imienia Ernesta Pohla. W Miejskim Ośrodku Kultury w ramach akcji Wariacje na wakacje odbyły się warsztaty muzyczne. Uczestnicy najpierw uczyli się o nutach, a następnie grając, bębniąc i dzwoniąc stworzyli prawdziwe muzyczne show.
Dzisiaj pracujemy z muzyką, szukamy dźwięków, szukamy dźwięków, które nas otaczają, niekoniecznie z profesjonalnych, drogich instrumentów, ale najpierw we własnym ciele, a później z przedmiotów, które tak naprawdę nas otaczają codziennie. Rozpoczynamy w ogóle takim wstępem bardzo teoretycznym na temat wartości rytmicznych i to jest punkt wyjścia do tego, żebyśmy w ogóle mogli wejść na scenę. Dzielimy całą nutę od półnuty, ćwierćnuty, ósemki, szesnastki, po kolei analizujemy te wszystkie wartości. Później to wyćwiczamy poprzez ćwiczenia muzyczne i wchodzimy na scenę, gdzie każdy znajduje sobie miejsce i za pomocą instrumentu wygrywa określoną wartość rytmiczną, tworząc tym samym orkiestrę.
Jest bardzo fajnie, taki pan miły nam, nas uczy i wszystkich, i wszyscy, i wszyscy się cieszą. Lubię muzykę. No i tych, co lubią muzykę, podoba im się tu, bo to są warsztaty takie muzyczne bardziej.
Podoba mi się, bo jest dużo muzyki i te zajęcia po prostu są śmieszne. Fajnie, y, nawet nie wiedziałam, że częścią ciała można robić jako instrument.
Nasi uczestnicy spisują się na medal, świetnie sobie radzą. Myślę, że to, co najlepsze dopiero przed nimi, czyli wejście na scenę, bo samo wejście na scenę jest ekscytujące, a co dopiero możliwość odegrania jakiejś roli na niej.
Być eko to hasło, które stało się ostatnio bardzo popularne. Modny jest weganizm, wegetarianizm czy życie w tak zwanym stylu zero waste. Nasuwa się pytanie, czy zdajemy sobie sprawę z powagi sytuacji, czy traktujemy to jako chwilową modę lub trend.
Bardzo często słyszymy hasła zwracające uwagę na problemy ekologiczne. W prasie, w telewizji jesteśmy zasypywani kampaniami propagującymi ochronę środowiska. Zastanawiamy się, od czego zacząć i jak zmienić swoje życie na bardziej ekologiczne.
Dla mnie życie świadomie właśnie w ekologii jest, może z początku może się wydawać trudne, natomiast rezygnacja albo nawet próba um, życia w taki sposób nie, nie do końca właśnie jest problemem. Może się to na początku wydawać straszne, natomiast jest kilka takich rozwiązań, które, które mogą nam to ułatwić. I y, pierwszą taką rzeczą, która jest dla mnie kluczowa, to jest zwyczajna segregacja. I I ja też to powtarzam jak mantrę, jak to jest ważne, bo w momencie, kiedy będziemy segregować te śmieci, to one będą trafiać powtórnego przetwórstwa i na przykład plastik będzie mógł wykorzystany zostać ponownie, czy szkło, czy, czy właśnie aluminium. Więc ta segregacja to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, umiar w robieniu zakupów, żeby też nie marnować tej żywności, właśnie nie wyrzucać jej. I w tym bardzo pomagają właśnie sklepy, których już jest coraz więcej, z żywnością na wagę, gdzie możemy kupować tyle, ile potrzebujemy. I, i właśnie kolejną rzeczą dzięki takim sklepom jest to, że możemy kupować to do własnych pojemników i nie produkować kolejnych śmieci.
Ludzie coraz częściej zauważają potrzebę dbania o siebie i swoje otoczenie. Rośnie świadomość, że nie możemy zbyt nonszalancko traktować środowiska, w którym żyjemy. Zdajemy sobie sprawę, że odpowiedzialność za przyszłość świata to nie tylko puste hasła. Ekologia i styl życia coraz szybciej wkraczają w nasze życie.
Moim pomysłem na to, aby, aby wprowadzać ekologię do swojego życia i aby ona przejawiała się w mojej pasji, było założenie sklepu ekologicznego właśnie z żywnością na wagę. I już powoli tą pasję spełniam, bo ten sklep już powstał, z czego jestem niesamowicie szczęśliwa. I myślę, że będę dalej to rozwijać i, i ta moja pasja będzie cały czas się tutaj przejawiać w rozmowach z klientami, gdzie mogę się dzielić swoją wiedzą i wysłuchać po prostu ich problemów i w taki sposób mogę dalej właśnie to rozprzestrzeniać i, i właśnie tą pasją się dzielić.
Więcej ciekawostek i cennych informacji na temat ekologii i ajurwedy w kolejnym odcinku Pasjonatów. Zapraszamy Państwa jak zwykle w sobotę o godzinie dwudziestej czterdzieści.
Już dziś rozpocznie się nowy sezon Ekstraklasy. Górnik Zabrze swój pierwszy mecz rozegra w niedzielę. Rywalem trójkolorowych będzie Pogoń Szczecin.
Czuję, że to jest dosyć duże wyzwanie przed nami. Oglądałem wczoraj też spotkanie Pogoni w europejskich pucharach i Pogoń to naprawdę bardzo dobrze zorganizowany zespół. Niełatwo jest im strzelić bramkę. Widać długoletnią pracę jednego, jednego trenera, a u nas się troszeczkę przecież zmieniło, bo zmienił się nie tylko trener, ale i zawodnicy, i zespół troszeczkę też. Z jednej strony widzę drużynę w dobrej dyspozycji i tak jak zawsze to bywa, sam mecz nam udowodni, czy tak jest, czy tak nie jest. Natomiast ja widzę drużynę naprawdę w dobrej dyspozycji, mamy bardzo dobrą atmosferę. Wiem, że tutaj będzie walczył jeden za za drugiego, także pod tym względem nie obawiam się o nic, ale zdaję sobie sprawę, że jedziemy do, do rywala, który w ostatnim czasie naprawdę gra bardzo dobrą piłkę, jak na polską ekstraklasę i, i w europejskich pucharach. Tym meczem wczorajszym wydaje mi się, że to był taki poważny mecz, gdzie, gdzie wiedzieli, że, że bardzo ważne będzie to, aby nie stracić bramki. Nie udało im się strzelić, ale ale mają otwarty wynik, jeśli chodzi o walkę do, do kolejnej rundy. I to mnie tak, nie że martwi, ale nurtuje, jak my zachowamy się, jak my będziemy grać przeciwko tak dobrze zorganizowanej drużynie, jaką jest w tej chwili Pogoń Szczecin.
Jesteśmy raczej grupą ambitnych ludzi i w każdym meczu w lidze, czy to w pucharze, nieważne czy gramy z Legią, czy, czy, czy z kim innym, czy, czy z Wartą, czy z kimś, to gramy o zwycięstwo. My po prostu no, nie zadowalamy się remisem. Wiadomo, efekty są różne i czasem nie, nie da się wygrać każdego meczu, ale, ale tak jak mówię, my akurat chcemy cały czas wygrywać.
Dobiega końca drugi turnus Lata z Teatrem. Przez dwa tygodnie młodzi ludzie, pracując w grupach pod okiem profesjonalistów, przygotowali wyjątkowy spektakl, który widzowie będą mogli zobaczyć już w najbliższą sobotę. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydarzenia, a o godzinie dziewiętnastej dziesięć zapraszam Państwa na premierę programu Strefa Kobiety. Do zobaczenia!